Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Ej, troszkę w dół z tą bombką, tak, tak dobrze, dobrze. Tak, tak, o tak tak dobrze. Ostrożnie fajt łapku Gabrysiu, widuś. Lidziu, witajcie w mojej wiosce, pomachajcie do mnie, Spójrzcie, właśnie ubieramy choinkę. Ta lepsza i prezenty pod choinkę, a bombki na choince. Witam, drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf. Jego pełna moc to 500 koni. To znaczy reniferów. A całej wioski dogląda sowa śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka zwinka, co kocha orzeszki. A to sarenka balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. O. Cześć gwiazdeczko. O <laughs> yep. właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fechtuj, op, Drogie dzieci, i to o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że macie wspólny pokój. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Jest tu też taka rada. Ścielcie swoje łóżka i sprzątajcie pokoje. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Mamusia i tatuś. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. O, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście, pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajtłapek. O, o, chyba znowu coś pomylił. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promycze i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka, reńferek. O, siup! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Gabrysiu, masz już siedem lat. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym cię pochwalić za to, że umiesz już czytać. Podobno czasami zapominasz odrobić lekcji. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do szkoły. Wituś, masz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz bawić się klockami Lego. Chciałbym Cię pochwalić, że już śpisz w swoim łóżku. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Wiem też, że byłeś na wspaniałych wakacjach. Lidziu, masz już cztery latka. Podobno bardzo lubisz lekcje tańca. Chciałbym Cię pochwalić za to, że sprzątasz zabawki. Podobno czasami stroisz fochy. Czy to prawda? Wiem też, że lubisz układać puzzle. Drogie dzieci! Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś, promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? O, a tutaj mam zdjęcie Waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je Wam przywiozę. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty. Tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Podćwiczę trochę. O. Ciasno te, te gołębie jakieś... Ciasne te komienie teraz robią. Gorzuchy jakieś takie grube... O, fajtłapku, A co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poborysz mi z prezentami. Tylko na blade kopytko Renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci... Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. oj jo, oj, oj, jo, oj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklaszmy razem dla fajtłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera! Plaszczmy razem dla Fajtłapka, z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się, będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia. Pa. pa.